Postacie fantasy w świecie fantasy? Fantazjocepcja! Witam. Tak samo jak i w naszym prawdziwym świecie, w The Elder Scrolls także mamy różnego rodzaju pisarzy oraz poetów, którzy zajmują się tworzeniem fikcji. Dlatego dzisiaj poznamy kilku bohaterów świata The Elder Scrolls, którzy istnieją wyłącznie na papierze. Zapraszam. Zaczniemy dość spokojnie, bo od bohatera popularnych bajek dla dzieci pochodzących z regionu Morrowind. Dzielny mały pędrak, jak sama jego nazwa wskazuje, to mały pędrak Kwama, który w przeciwieństwie do innych małych pędraczków, które wolą trzymać się bezpiecznie w pobliżu swej królowej i chroniących ją wojowników Kwama, ten wyjątkowo lubi chadzać na różne, zazwyczaj niebezpieczne wędrówki w poszukiwaniu przygód, gdyż wewnątrz kolonii po prostu bardzo mu się nudzi. I to jest w zasadzie tyle, co można powiedzieć o tym bohaterze. Jest to po prostu pouczająca historia dla dunmerskich dzieci, że czasem w życiu trzeba być odważnym i opuszczać ciepło domowego ogniska, aby szukać ciekawych przygód.
Mały Kwama, każdy go zna, w serduszku jego wielka odwaga, w blasku świetlików przed siebie gna. Mały pędrak to właśnie ja.
Kolejna historia opowiada o bosmerskim księciu imieniem Wheedle. Był on 13. dzieckiem króla Valenwood, a zatem i aż 13. w kolejce do tronu Valenwood, więc praktycznie nie miał żadnych szans na osiągnięcie czegoś więcej w królestwie. Opuścił zatem rodzinny dom w poszukiwaniu sławy i bogactwa. Podczas swojej podróży natknął się na żebraka, którego grupa wieśniaków usiłowała zabić. Wheedle uratował żebraka, którym okazała się być daedryczna bogini Namira. Wheedle postanowił wykorzystać fakt, że zdobył u Namiry dług wdzięczności i poprosił ją o sławę i bogactwo. I po długich namowach Namira spełniła jego życzenie, choć na swój własny, pokrętny sposób. Obdarzyła go trzema darami. Chorobą, przez którą wyglądał nędznie, mocą wzbudzania litości oraz mocą bycia ignorowanym przez innych.
I tak oto przez męczącą go chorobę Wheedle stał się żebrakiem. Mocą wzbudzania litości sprawiał, że każdy, kto go mijał na ulicy, zawsze dawał mu pieniądze. Zaś mocą bycia ignorowanym mógł przebywać bez zauważenia wśród ważnych osobistości, podsłuchując ich i gromadząc plotki i wiedzę z całego miasta. Tak oto narodził się legendarny król żebraków, sławny ze swojego tytułu i bogaty dzięki datkom i sprzedawaniu zgromadzonej wiedzy. Vale to bohaterka popularnej serii kryminałów opowiadających o bretońskiej pani detektyw, która rozwiązuje różne trudne zagadki kryminalne, często silnie związane z tematami politycznymi. Można powiedzieć, że to taki Sherlock Holmes, ale w wersji The Elder Scrolls. W książkach detektyw Vale podróżuje po różnych zakątkach Tamriel i wykorzystuje swój spryt i zdolności analityczne do rozwiązywania spraw, których inni by nie dali rady. Na chwilę obecną istnieje aż 16 opowiadań o jej przygodach. Także jeśli lubicie zagadki kryminalne, być może Vale was zainteresuje. Następną postacią jest Erric Deleyn, szerzej znany jako Ivory Lord, czyli Lord Mamuciej Kości. Sorry, ale nie dało się tego inaczej przetłumaczyć. Ivory to po angielsku kość słoniowa, ale w Tamriel nie ma czegoś takiego jak słoń. Są natomiast mamuty, więc wiecie, jakoś tak samo wyszło. Lord Mamuciej Kości to seria książek o fikcyjnej postaci imieniem Erric, który był Bretonem i żył w High Rock podczas inwazji porządku alesjańskiego. Bohater owej książki zaczyna jako zwykły farmer i całkowicie przypadkowo zostaje wplątany w konflikt pomiędzy alesjańskim porządkiem a bretońskim ruchem oporu. Choć był tylko prostym chłopem i generalnie nie umiał posługiwać się bronią, Erric często odkrywał w sobie siłę i umiejętności, o których istnieniu sam nie miał pojęcia i kilkukrotnie przyczynił się do sukcesu ruchu oporu i odparcia inwazji Alesjan na swoją ojczyznę. Zaś swój przydomek zawdzięcza rogowi z kości mamuta, który na początku swojej przygody zdobył jako trofeum ze swojego pierwszego pokonanego w walce żołnierza armii alesjańskiej.
Saga o kapitanie Rekinołaku to seria opowiadań o przygodach wyżej wymienionego kapitana i jego załogi. Jest to pełna niezwykłych przygód saga o piratach, coś w stylu Piratów z Karaibów czy One Piece. Kapitan i jego załoga zawsze trzymają się razem, jak jedna wielka rodzina. Każdy członek załogi jest na swój sposób dziwny i przez to unikalny. Razem pływają po morzu w poszukiwaniu skarbów. I zawsze muszą walczyć z jakimiś nietypowymi przeciwnikami, na przykład nieumarłymi duchami innych piratów. Coś dla fanów typowego przygodowego fantasy w pirackich klimatach. Decumus Scotti jest głównym bohaterem popularnej serii książek zatytułowanej Taniec w Ogniu, która nawet doczekała się swojej serii sequelowej pod tytułem Argoniański klient. Scotti to nieco tchórzliwy mężczyzna, który pracował jako zwykły urzędnik w dużej gildii budowlanej. Zostaje on jednak wciągnięty w brutalną, urzędniczą i polityczną grę pomiędzy konkurencyjnymi gildiami budowlanymi, gdzie niejednokrotnie Scotti ryzykował nawet własnym życiem. Jednak ostatecznie wychodził z opresji zwycięsko i piął się po szczeblach kariery urzędnika budowlanego. Seria książek jest bardzo rozbudowana i bardzo popularna, więc dla wielu mieszkańców Tamriel imię Decumus Scotti nie jest wcale obce. No i cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pragnę tylko nadmienić, że tych kilku bohaterów, których dzisiaj wymieniłem, to tylko wierzchołek góry lodowej, ponieważ książek fantasy w świecie The Elder Scrolls są całe dziesiątki. Dlatego jeśli wy macie jakiegoś ulubionego bohatera z fantasy z The Elder Scrolls, to podzielcie się nim w komentarzu. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, miłego dnia. Cześć!